Sebastian, przegraliście z J K H G K S-em trzy do sześciu, no i ta pierwszoplanowa rola dzisiaj Leszka Laszkiewicza, waszego byłego kolegi.
No, troszkę mu na pewno pomogliśmy w tych sytuacjach. Głupie kary, tam w przewadze, w osłabieniu dużo goli my stracili, nie możemy faulować, bo to przeciwnik taki jak Jastrzębie wykorzystuje to praktycznie w stu procentach. Co zrobić? No niestety przegraliśmy. Była szansa zremisować w końcówce, sam nie strzeliłem do pustej, może to by się jeszcze obróciło. No cóż, no, przegraliśmy, trzeba odpocząć i w piątek czeka nas jeszcze mecz z jeszcze cięższym przeciwnikiem, z Tychami.
Właśnie chyba te przewagi, o których powiedziałeś, to był ten kluczowy element. Jastrzębie dzisiaj zdobył bodajże cztery bramki grając w przewadze. Mieli kilka tych przewag tak naprawdę. Wy mieliście więcej, nie zdobyliście żadnej bramki.
No, no to jest akurat prawda, naprawdę gramy w przewagach, gówno gramy, tak można to powiedzieć, bo to jest naprawdę straszne, co my robimy w przewagach. Ani nie podajemy, ani nie strzelamy, po prostu dla nich, zwłaszcza dla przeciwnika, to jest łatwizna grać z nami w osłabieniu dla nich. My, a my jak wychodzimy, dostajemy gole, nie wiem, coś, coś jest nie tak. Ale na pewno będziemy się starać w piątek to naprawić i wygrać dla tej publiczności.